Dzień dobry, dzisiaj króciutki film o grze, o kolekcjonerskiej grze w stanie perfekcyjnym praktycznie, w stanie kolekcjonerskim. Worms Forts, oblężenie, jest to wersja na P C, dwupłytowa, praktycznie w tej chwili już klasyka, w oryginalnym opakowaniu. Worms Forts, oblężenie, tak się prezentuje. Wersja dwupłytowa, ulotka reklamowa, instrukcja oryginalna, w bardzo dobrym stanie, poszczególne etapy gry, dwupłytowa wersja, wszystko w oryginalnym opakowaniu, nośnik w bardzo dobrym stanie, zarówno jeden i drugi, o perfekcyjnym stanie. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do kontaktu, link będzie w opisie. Poza tym dziękuję za subskrypcję i zapraszam do dalszych subskrypcji mojego kanału. Dziękuję bardzo.